Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem Pabellus, to jest kolejny odcinek Planet Crafter po dłuższej przerwie. Ehm, natomiast e, no, niewiele się działo w Planet Crafterze, ale rzekomo mamy tutaj nowości. Nowości w postaci między innymi rybek. No i warto byłoby tutaj zerknąć na to co, jak i dlaczego. Więc sobie sprawdzimy. Prawdopodobnie trzeba to będzie odkryć jakoś. Tutaj jestem pusty. No i dobrze. I bardzo dobrze, prawidłowo. Zrobię szybki research, co tu się dzieje. Las grzybowy jest, wszystko ładnie, pięknie rośnie, motylki latają, ptaszki, a nie ma ptaszków. No, bo chciałem powiedzieć, że ćwierkają, ale nie ma ptaszków. No dobrze, co, co tutaj? Nie wyrosło mi nic. Chociaż te dynie to wyglądają na dojrzałe, dobra. Eee, bo myślałem, że one jakieś takie... Dawno mnie nie było, więc spodziewałem się, że te dynie większe będą, aczkolwiek powiem szczerze, po takiej nieobecności w Planet Crafterze, eee, no to dobrze byłoby, żeby te dynie były takie jop twoju mać, że za przeproszeniem, żeby to wiecie, wszystko ładnie, pięknie się ogarniało. Dobra, tu widzę rzeczy do zgarnięcia, ale to sobie będziemy zgarniać nieco później. Jak na razie yy, trzeba tutaj zerknąć na... Trzeba zerknąć na yy, schematy może. I sprawdźmy, jakby tutaj to wyglądało. Terraformacja. Tu nic, tutaj nic, tutaj. Tutaj nic. Yy... O, i pa, kuźwa, ja, no wciula mnie robią. Czyli to tutaj prawdopodobnie będzie. Dobrze, zobaczmy. Jeżeli chodzi o jakieś tutaj zwierzątka. A to co, to nie ma tych ryb? Co oni mnie, kuźwa, w konia mnie robią? Jak tak można? Chyba że, czekajcie, chyba że to byłoby już jakby odblokowane, ale to nie widzę, żeby coś takiego miało tutaj miejsce. No. Takie rzeczy. Albo jest jeszcze jedna możliwość. Moi widzowie mnie zrobili w konia. <laughs> że, że miała być aktualizacja, inkubator, no to mamy to. E, że miała być aktualizacja, a jej wcale nie ma.
No. To jak to jest, drodzy widzowie? Wiecie co, ja mam takiego pomysła. Zerknę szybko na Steama. Zerknę szybciutko na Steama i zobaczmy. dwudziestego lutego, aktualności, Fish and Drones update is almost ready. A, to jest almost ready. Owy! Nieładnie. No dobra. Tylko pytanie brzmi, kiedy to wejdzie. No dobrze, ale to możemy sobie tak w takim wypadku tutaj trochę pokrążyć, trochę popatrzeć, trochę pozbierać rzeczy, bo faktycznie dawno e, nie byliśmy w Planet Crafterze. Tu są nasionka, a gdzie my mamy żarcie? No właśnie, oto jest pytanie. Tu kora, nasiona Tuska. Nie, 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 od polityki ja się z daleka trzymam. Yy... A zwłaszcza jeśli chodzi o nasienie Tuska, to raczej mi nie jest potrzebne do niczego, w związku z powyższym nie. Kurna, to to są same nasiona, cholera jasna. A gdzie są bakłażany? Gdzie ja to trzymałem? Ja cię rzecz kręcę. Yy, zapewne już to pierdylion razy minąłem, nie? Może to gdzieś tutaj. O, to bardzo prawdopodobne, że to tu. O, i jest! Elegancko. Dobrze. Pyk. Teraz tak, dynia. Aha, tutaj jest puste. Znaczy pełne. <laughs> Co ja pierdzielę dzisiaj. To sobie opiszemy jako dynia i teraz tutaj będziemy gramolić to wszystko. A co ja tutaj... Aha, tu glony. O, no to glony też trzeba. Co jest? Nawodnienie. A to mam gdzieś zapas wody. A to się prosto z jeziora napiję, bo przecież mamy tę maszynerię, nie? Także tutaj i tam. Dobrze go dom? O, tu jest wyjście. I hop. I elegancko. To jakiś kobalt. Dobrze. Co my tutaj mamy? To mamy zapas wody. Elegancko. A jeszcze potrzebujemy te glony pocisnąć. Widzimy, że ładnie tutaj na naszej farmie glonów to, to się wszystko rozwija. Więcej by przydało się tego tutaj zrobić. No bo glony idą, nie? Glony idą jak, że tak powiem, jak woda. Więc to by się tutaj przydało ogarnąć, tak żeby był zapas, ze względu na to, że, że potem jak trzeba przetwarzać, to się okazuje, że nie ma. A, a, a co to jest? A, to jakiś kamyczek.
Dobra, a tu co było? O, tutaj bakłażaniki, okej. I ty produkowałeś autocrafter. Yy, pyk. O, nawóz, no. Kurde, to tu też. E, fajnie to zrobiłem, muszę przyznać. Tak nie chwaląc się. O, siara wypełniona, bakłażany też, ale stąd się bakłażanów nie zbiera. Bo jak wiemy, to wszystko tutaj do autocraftera musi iść. E, dobrze, to wszystko ładnie funkcjonuje. No, ja jestem pełny, więc nic stąd nie zgarnę, ale tylko sobie zobaczę, co tutaj jest. A, tutaj pręty. No, to też trzeba stąd zabrać. A tu? A tutaj ten kryształ taki pulsacyjny. Dobrze. Też elegancko. Bardzo dobrze. Osm też trzeba będzie zaraz zgarnąć. Dobra. To teraz tak. Glony i nawóz to na pewno idą tam na tę sekcję yy, o tu. Więc od razu to sobie śmigniemy. Yy, jedzonko. Za, chwi- za chwilę będziemy musieli coś zjeść. Co my to mamy? Nawóz. A to ja nawóz gdzieś pamiętam, że miałem... Yy, pyk, pyk, pyk. To chyba gdzieś tutaj był nawóz. Siara. O, jest i nawóz. Proszę bardzo. Dobra, i to jest ten nawóz tieru pierwszego, natomiast widzę, że mamy też e, tier drugi. Mm, można... Czekajcie, wiecie co, co było potrzebne na to? A, to jest autocrafter, ale mnie chodzi o ten taki sprzęcik. A to jest co? Tkaniny się tu tworzą. A to elegancko, to z, z tych jedwabników całych. O, widzicie. Patrz, kurna, człowiek nie przyjdzie tutaj przez długi okres y, czasu, to później, jak przychodzi, to jest takie wow, ale przekozacko to wygląda, kutwa. Tu jakieś grzyby mamy, o, malutko. A czy my grzybów to, to tutaj nie hodujemy? Bo grzyby, grzyby to do bioplastiku, z tego co pamiętam, były, nie? Hmm. No to bardzo niedobra sytuacja jest, bo, bo to by trzeba było gdzieś postawić. Dobrze, ale my tego potrzebujemy, tak? Bo yy, pyk, pyk, pyk. Ja tutaj muszę zobaczyć. Zaawansowana stacja rzemieślnicza, tutaj pręty osmu. To można byłoby od razu przetworzyć w sumie. Yy, pręt z superstopu to się sam tworzy.
Dobra, damy radę. Nie ma problemu. Tu jest tlen, a woda? Tu jest woda. Pełne, pełne. To niepełne. O. Psztryk. To się zdecydowanie przyda. Jeszcze trzeba wodę, pamiętajmy, uzupełniać yy, tam, gdzie są glony i, i, i te wszystkie warzywka. O, teraz to jest malutkie. Dobra, lecimy dalej z tym koksem. Weźmy sobie tak, kryształ. Bo to wypełnione jest. O, się śmignął. Yy, teraz tak, to elegancko. I tyle osmu, ile tam udźwigniemy. O, no i to tyle w sumie. Jak na razie oczywiście. No, to tak mnie pięknie, kurczę, załatwiliście, no, że e, Pabellus, bo jest ten, aktualizacja. No, się okazało, że a mnie się wydaje, że tak nie będzie. Skąd ja mam tyle zeolitu? O, ty panie. Ja pamiętam, słuchajcie, jak, jak wcześniej żeśmy, nie wiem, czy wy pamiętacie, żeśmy, kurczę, dziubali ten zeolit, bo to malutko tego było i trzeba było oszczędzać, a teraz to, o, widzicie jak jest, nie? Żelaza też od groma. No, trochę więcej jeszcze, żeby tak zapełnić to wszystko. Eee, gdzie jest osm? Trochę dalej pewnie. Trzeba te, te tabliczki w końcu porobić, bo to też... O, jest i on. Dobra. I pręty superstopu. Pręty superstopu to będą... Czekajcie, czekajcie, chyba po drugiej stronie. O, jest, proszę bardzo. Ładnie. Dobrze, coś bym zjadł. Coś bym zjadł. A, właśnie. No ja pamiętam, co ja tutaj jeszcze chciałem, tylko nie pamiętam, gdzie to się robiło. Yy... Żelazne racje żywnościowe, te pomarańczowe takie, kurczę, to gdzieś chyba tutaj było, nie? No, właśnie. To był miodzio i fasolki. A co my fasolek? Właśnie. Gdzie są fasolki? Oto jest teraz pytanie. Bo coś mi się wydaje, że my chyba fasoli to tutaj nie, nie ogarnialiśmy. Tutaj widzimy bakłażany, są dynie jedynie. <laughs> Ale jeżeli mowa o fasolkach, to jest mały problem. Hmm. To by się przydało, słuchajcie, coś wyprodukować.
Dobra, trzeba będzie pokombinować, ale miodek. Miód też jest dosyć istotny. Gdzieś tutaj widziałem ul. Jest i on. Proszę bardzo. I nawet mamy larwę pszczółki. To się przyda. Bardzo dobrze. Motylki sobie ganiają. A to jest ul y, tieru drugiego. No i dobra. Bardzo dobrze. Tylko że tego miodu mało. Tu są racje. O! Dzień dobry. Coś bym tu zjadł. Elegancko. Do pełna. Tutaj mamy miodzio. Tego miodu malutko. Trzeba by ul postawić również. Larwę pszczoły to sobie gdzieś tu schowamy. Rzadka larwa. A co to, że... Jakże larwy pszczoły nie ma? A jest tu. To jedwabny robak, to tak malutko tego mamy, larwa pszczoły. A w ogóle... <gasps> O, żeż ty synu. Na coś zużyłem. Nie pamiętam tylko na co. Na jakieś inne robaki, ale... Ale jakoś to tak było właśnie. No dobra, zobaczmy. Nasiona fasoli są pod dostatkiem. Teraz tylko pytanie brzmi, bo ja się muszę upewnić, czy rzeczywiście tej, tej fasoli gdzieś tutaj nie dawałem, bo coś mi się nie chce wierzyć. Bakłażany to jest. Okej, no dobra, no to to byśmy mieli. Yy, pyk, pyk, pyk. Jak się to robiło? Te pola takie. Są i one. A, kurde. Farma na świeżym powietrzu. Dwie larwy pszczoły. No i tego właśnie mi brakuje. Trzeba będzie poczekać, słuchajcie, bo można byłoby ul tieru drugiego, ale to też larwa pszczoły. Tylko coś za coś, bo teraz tak. Yy, mamy larwę pszczoły, którą jakby wkitramy sobie w, w ul tieru drugiego. Yy, no i to jest taka inwestycja, bo z tego też może larwa pszczoły wyjść, jak widzieliśmy. Dobra, ja chyba w to pójdę, czyli tak, kora drzewa, tier yy, drugi nawozu, bryłka bioplastiku i ta larwa nieszczęsna. Niech i tak ma... A to jest co? Niezwykła larwa. Dobra, to na razie to niech sobie tam będzie. Dobra, tu larwa, nie. Gdzie jest larwa pszczoły? Halo, tu jest. Dawaj ją. Co to tam dalej było? Butelka wody, to za chwilę. Yy, nawozy. Nawozy to wiemy gdzie. Czyli tak, tier drugi i I tier pierwszy też. Dobra. E, butelka wody to zaraz będzie. Jeszcze bryłka... A, a nie, co ja pierdzielę. Tu. <laughs> Kuźwa. <laughs> się, się zapultałem. To ul mieliśmy robić. E, kora drzewna i bryłka bioplastiku. Bryłka bioplastiku powinna być gdzieś tutaj w tych okolicach. Tytan, iryt. E, bryłka bioplastiku. Ok. Dobrze, nie ma problemu. O, i fasola się znalazła. Ale malutko, strasznie mało. Yy, dobra, i teraz jeszcze kora drzewna. I gdzie teraz ta kora drzewna jest? Tarara, ta, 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 ta. Tu bakłażany też mamy. To są takie... I, i miodek. Ale to są takie, słuchajcie, na czarną godzinę, nie do ruszenia. To to wszystko tutaj, co jest w tych okolicach, to jest na czarną godzinę. Gdzie ta kora do licha? Tu grzybki. O, o. Oj, coś mi się wydaje, że gdzieś korę, kora wsiąkła. Chociaż nie, może być, czekajcie, może być po tej stronie gdzieś. Jest bardzo prawdopodobne. Nasiona, miód, racje, woda. A tutaj tlen przetrzymujemy. O kurde. Poważnie? Krytyczny poziom nawodnienia. No co ty pierdzielisz dzisiaj? Zeolit, żelazo, magnez, krzem, tytan, kobalt, iryt, pręty. Się trzeba rozegrać, słuchajcie, powiem wam szczerze, bo po takiej przerwie to człowiek za bardzo się odnaleźć nie może. No dobrze, idziemy się napić, słuchajcie. Kora prawdopodobnie będzie tam w kopułach na górze. Yy, więc no... O! Pra- prawie się napił. Wyjdź spod tego, co ty wyprawiasz dzisiaj? Trochę przerwy i się człowiek, kurczę, zapomniał, no. Pyk. I sprawdźmy. To są motylki, motylarnia. I nie godoj, że ja nie, nie będę miał tu kory.
Jest i ona. No, w końcu się trochę, kurczę, naszukałem. Mamy wszystko, słuchajcie. Mamy wszystko, co potrzeba. A skoro tak, to możemy iść stawiać kolejny ul. Kuźwa, cały odcinek tylko na to, żeby ul postawić. <laughs> Ale to... Mówiłem, zro- zrobiony w ciula. Bo mi mówili, Pabellus, aktualizacja będzie. No będzie, ale jeszcze nie ma. Jakby to postawić? Gdzieś tutaj bym postawił, co? Zobaczmy, jak to z góry by wyglądało. O. Tak równiutko, żeby tutaj było. I pstryk. I mamy to. O! Patrzcie, ale nagroda. Spoko. To nawet jeszcze jeden ul bym mógł machnąć, nie? E, korę mamy akurat. Drzewną. To jeszcze tylko nawóz i bryłka bioplastiku. No już tam nie będę się szczypał z tym nawozem, bo to nie ma, nie ma co. E, to się najwyżej zrobi. Weź się tu, o, ładnie ułóż. E, I bryłka bioplastiku. Gdzieś tu była, pamiętamy. Cholerka. Za dużo tego. O, jest. Dobra, wsio. Dokładnie. To jeszcze jeden ul postawimy, będziemy mieli trochę tego miodu, ale może też i larw pszczół przybędzie dzięki temu, bo powiem szczerze, strasznie malutko tego tam mam. Dawaj to. I ładnie, równo. Pstryk i elegancko jest. No i teraz takie trzy ule tieru drugiego niech sobie tutaj pracują. Czemu? Czemu nie? Można, ja te larwy pszczół pochowam. I dobrze. No i teraz trzeba będzie jeszcze, słuchajcie, ogarnąć kilka rzeczy, bo te grzyby i tak dalej, no to, to, to wszystko trzeba będzie zrobić, ale myślę, że ten odcinek to tak po długiej przerwie potraktujemy jako wstęp, takie rozegranie się, mm, przypomnienie sobie co i jak, natomiast no, tak z grubej rury to może już po tym faktycznym update'cie e, wejdziemy i będziemy działać. Dzięki za, za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.